Chciałem wyjaśnić pewną sprawę między wami, moi drodzy, bo na, w tymże programie e, nasz serdeczny przyjaciel Piotr Żelazny opowiedział historię pewnej koszulki.
Mm. Tak, przyznałem się. To ja. Mega unikat. Kiedyś Kędzior chciał ode mnie kupić, pozdrawiam serdecznie.
Ale się udało.
Zaoferował mi niezłą cenę i ja w zasadzie myślałem sobie, kurde, no po co mi ta koszulka i tak leży w szafie, nigdzie jej nie mam na, na żadnej wystawie, ani nic takiego, że sprzedam temu Kędziorowi. I powiedziałem mu, dobra, Piotrek, no, sprzedam ci. No jak przyszło co do czego i on zaczął składać już takie konkretne oferty, to ja się przestałem odzywać jak frajer. <laughs> Także sorry Piotrek, <laughs> pozdrawiam.
Dzień. Tak, proszę Państwa, ja, na, ja dałem w prawo koledze Piotrowi, dałem w prawo Piotrowi w koszulce Legii i potem zacząłem do niego pisać. Piotr zaczął odpowiadać, a potem nastąpiło to, co na Tinderze dzieje się często, czyli mnie zghostowałeś.
Tak? Bardzo przepraszam.
<laughs> Ale jest, jest wybaczone, rozumiem, że koszulka zostaje z sentymentu.
Przepraszam, Kędzior. Na razie zostaje, ale powiem ci tak, jeżeli będę ją kiedykolwiek sprzedawał, jesteś, jesteś absolutnie pierwszy.
Pierwszy w kolejności.
Jesteś absolutnie pierwszy. Masz prawo pierwokupu.
<laughs> Dobrze, wyba- wybaczam panu.
Totalnie. <laughs> Dzięki.
Super. Dziękuję bardzo.